Bóg dał Jonaszowi roślinę, by dała mu cień, ale przygotował go na ważną lekcję. Gdy roślina uschła, Jonasz poczuł się smutny i zrozumiał lekcję Boga.
Oj nie, a tak bardzo cieszyłem się cieniem tej rośliny.
Bóg przypomniał Jonaszowi, że jego miłosierdzie jest dla wszystkich, którzy się nawracają. Bóg powiedział.
Jonaszu, czyż nie troszczę się bardziej o ludzi niż o rośliny? Niniwa ma więcej niż sto dwadzieścia tysięcy dusz.
Rozumiem, panie.
Jonasz zrozumiał, że Boża miłość i miłosierdzie są nieskończone i dostępne dla wszystkich.
Teraz! Rozumiem, panie!
Historia Jonasza przypomina nam o Bożej łasce, gotowej przebaczyć każdemu, kto zwróci się do Niego z pokutą. Jonasz spędził chwilę na refleksji, dziękując Bogu za lekcję, którą otrzymał.